Ahoj.
Ruszyła maszyna marketingowa Call of Duty, aczkolwiek w tym przypadku bardziej pasuje termin sezon na kłamstwa. Jak to zawsze ma miejsce, streamerzy dupodajki nakręcają ludzi na grę, a twórcy obiecują gwiazdki z nieba, nie inaczej jest i tym razem. Treyarch, czyli studio odpowiedzialne za Black Ops 7, przemówiło w paru kwestiach, ich wypowiedzi walą się na kilometr. A wypowiedzi pochodzą z wywiadu, który przeprowadził Charlie Intel, portal, który żyje i oddycha wchodzeniem w dupę Activision, także jest to legitne źródło. Zacznijmy od SBMM oraz rozwiązywania się lobby co mecz. Treyarch powiedział, że widzi komentarze, opinie graczy na ten temat, ale nie są w stanie nic zrobić, bo jak powiedzieli, jesteśmy tylko deweloperami. A to ciekawe, jak losowo wyłączali ten durny system matchmakingu, by przeprowadzać testy na graczach, to ich status tylko deweloperów nie był przeszkodą. To jest tym bardziej żałosne, gdy przejdziemy do kolejnej ich wypowiedzi. Treyarch powiedziało, że anulowało niektóre skórki do gry oraz kolaboracje z dużymi markami w Black Ops 7 po otrzymaniu opinii od społeczności. Jak mówią, mieliśmy kilka okazji, które po kilku rozmowach odrzuciliśmy. A więc nagle nie jesteście już tylko deweloperami i możecie podejmować takie ważne decyzyjne i finansowo decyzje bez konsultacji z szefostwem z Activision i Microsoftu. No proszę, jak nasi tylko deweloperzy rosną szybko jak na drożdżach. Jeszcze jedna taka wypowiedź i okaże się, że CEO Activision i Microsoftu muszą wypierdzielać. Kolejna wypowiedź to kolejny follow-up i ośmieszenie tej marnej firmy. Jak mówi Treyarch, w Black Ops 7 nadal mogą pojawiać się elementy kosmetyczne, które prawdopodobnie przesuną granice tożsamości serii Black Ops, ale z większą dbałością niż w BO6. Naszym zamiarem jest trzymanie się rzeczy, co do których możemy z ręką na sercu powiedzieć: tak, to pasuje do Black Ops. Aha, pierw powiedzieli, że anulowali kolaborację z dużymi markami, ale jednak nadal mogą pojawiać się w grze skórki, które będą nie wpisywać się w tożsamość serii Black Ops, bo właśnie tym jest przesuwanie granic, niczym innym. Czyli spodziewajcie się gównianych skinów w pierwszym albo w drugim sezonie. Nie trzeba być geniuszem, by wiedzieć, że takie coś będzie, bo takie crossovery to tylko czysty biznes i mnóstwo kasy, a Activision od zawsze idzie po trupach do worka z kasą. Zmieńmy temat i przejdźmy do systemu Pick 10, którego nie widzieliśmy w Call of Duty od czasów Black Ops 4. Ten system był tak dobry, że nawet Infinity Ward, który nie lubi Treyarch, wstawiło ten system do swojego Infinite Warfare. Matt Krons, dyrektor do spraw projektowania w Treyarch, o braku systemie Pick 10 w Black Ops 7 powiedział takie coś. Nie chodzi o to, że nigdy tego nie zrobimy, rozmawiamy o tym w każdej grze. Po prostu nie znaleźliśmy jeszcze odpowiedniego sposobu, żeby to zrobić i nie sądzę, żeby właściwym sposobem byłoby, jak dawno to zrobiliśmy 13 lat temu.
Tłumacząc tą PR-ową gadkę szmatkę na język faktów, pan Skrąc mówi wprost, że aktualnie w Treyarch nie ma tak utalentowanych i zdolnych ludzi, którzy mogliby wprowadzić taki system do gry, jednocześnie rozwijając i ulepszając go. Co jest bardzo smutne, wręcz tragiczne, bo ponad 13 lat temu przy Black Ops 2 pracowało około 300 ludzi, to kilkadziesiąt razy mniej niż teraz. Do tego pracowali, mając w ręku mniej narzędzi, gorszą technologię i mniej czasu. A jednak mimo wszystko stworzyli Black Ops 2, które dla wielu jest jednym z najlepszych Call of Duty, które w przeciągu 24 godzin od premiery zarobiło ponad 500 milionów dolarów oraz łącznie sprzedało ponad 31 milionów kopii. Lepiej sprzedały się tylko Modern Warfare 2019 oraz Black Ops 3. Pozostając przy temacie systemu wewnątrz gry, Treyarch wypowiedziało się o braku cotygodniowych wyzwań w Black Ops 6, które były w Modern Warfare 3 2023. Brak tygodniowych wyzwań w Black Ops 6 było pomyłką. Po prostu nie mieliśmy tego na radarach, a kiedy zdaliśmy sobie z tego sprawę, wciskanie tego na siłę niekoniecznie miało sens. A wniosek z tego jest taki, że ignorują gry od innych ekip oraz w nie nie grają. A szkoda, bo ten system to była jedna z najlepszych rzeczy w Modern Warfare 3 2023. A wyzwań nie było mało oraz zachęcały do grania. Nieprawdą jest, że wrzucenie tego do BO6 po premierze byłoby wciśnięciem tego na siłę. Zwyczajnie tego nie dodali, bo byłoby to przyznanie się, że Sledgehammer Games zrobiło to lepiej niż oni. To samo pewnie Infinite Ward, bo oni to mają jeszcze bardziej wybujałe ego. Główne studia odpowiadające za Call of Duty powinny już dawno schować swoją dumę do kieszeni, wspólnie pracować, dzielić się pomysłami. Przejście na jeden wspólny silnik miało w tym pomóc, no ale od dłuższego czasu schemat wygląda tak. Wychodzi jakaś tam część Call of Duty, wprowadza nowości, widać progres jako taki, powiew świeżości. To kolejna osłona, która wychodzi za rok, robi dwa kroki wstecz, następna robi krok do przodu i tak w kółko, dwa w przód, dwa do tyłu i jeden do przodu. Z drugiej strony to raczej jest przemyślany biznesplan stworzony przez Activision, tworzą problemy, aby potem sprzedawać rozwiązania. Treyarch pochwaliło się ilością zawartości po premierze gry. Jak mówią, zawartość pierwszego sezonu Black Ops 7 będzie największą zawartością w historii, a po premierze pojawi się mnóstwo zawartości. Myślę więc, że chodzi o to, żeby nikt, kto wykona jakiekolwiek obliczenia, nie pomyślał, że tak naprawdę nie zrobiliśmy tego, co trzeba. Takie same gadki słyszeliśmy od prawie 6 lat, a dokładniej przed premierą Modern Warfare 2019, gdy seria Call of Duty przeszła na model Live Service. Niektóre portale potrafiły się ośmieszać i nazywać niektóre osłony najbardziej zaawansowanym Call of Duty, jak w przypadku Modern Warfare 2 2022, które było kilkoma krokami wstecz z bardzo ubogą zawartością po premierze. Jeśli faktycznie to, co Treyarch mówi, okaże się prawdą, to super.
I oby to był spory skok w ilości zawartości, co nie będzie tak, że zamiast co sezon dostawać dwie mapy i dwie bronie, teraz łaskawie dadzą dwie mapy, ale trzy bronie. Taki scenariusz raczej nikogo by nie zdziwił, bo w przypadku Call of Duty wszystko jest możliwe. Z drugiej strony to, co mówi Treyarch, może się potwierdzić. Od jakiegoś czasu osoby zajmujące się przeciekami pisały, że zawartość do BO6 została wyczerpana, a to, co było w planach, zostało zabrane i wrzucone do worka z napisem BO7. Call of Duty nadal okazuje się na PS4 i Xbox One, ponieważ gra w niego szokująco duża liczba osób, powiedział Treyarch. Wciąż uważamy, że możemy stworzyć grę, w której wrażenia z rozgrywki są w dużej mierze obecne. Oczywiście, wrażenia wizualne są dalekie od ideału. Zacznijmy od pierwszej części wypowiedzi. Ile to jest szokująca duża liczba osób? 100? 1000? W przypadku tak starych systemów każda liczba może być szokująca. Niestety Treyarch nie podzieliło się żadnymi danymi na poparcie swojej wypowiedzi. Jedyne sensowne dane mówią o tym, że BO6 było najlepiej sprzedającą się grą w październiku 2024 roku. Wynik ten wlicza platformy Xbox, w tym wiadomo Xbox One, Xbox Series oraz PlayStation, tutaj również PS4, PS5 oraz Steam. Inne dane mówią, platformy PlayStation odpowiadały za 82% całkowitej sprzedaży pełnej wersji gry Black Ops 6 na konsolę w październiku, ale nie wiadomo, jak wygląda ten podział. Równie dobrze sprzedaż na PS5 może wynosić 75%, a na PS4 pozostałe 7%. Osobiście jakoś wątpię w to, aby ludzie tak chętnie grali na PS4 z mocno obciętą grafiką, która kłuje w oczy, aczkolwiek BO6 nigdy nie było ładną grą, ale to tak na marginesie, a do tego gra ledwo trzyma 60 FPS-ów oraz całą liczbę FPS-ów w kampanii. Oczywiście każdy gra na tym, na co go stać i w żaden sposób nikt nikogo nie ocenia ani nie wyśmiewa. Druga część wypowiedzi idealnie obrazuje to, jakie Call of Duty jest od kilku lat, czyli jednym i tym samym. To, że seria potrzebuje urlopu, to jedno, ale tak jak długo będą trzymać się starych konsol, tak długo ta seria nie przełamie swojej bariery, nie pokona swoich limitów oraz nie stanie się czymś lepszym, innowacyjnym i nie zaoferuje pożądanego przez graczy powiewu świeżości. Niestety Activision miało i ma to głęboko gdzieś, bo kasa się zgadza. Microsoft też nie widać, żeby coś z tym robił, a do tego podobno Modern Warfare 4 ma też wyjść na prehistoryczne konsole. Wypowiedzi jest więcej, ale są to te same gadki szmatki i obiecanki cecanki jak co roku. Towarzyszą im omówienia nowych trybów gry, które są odgrzewanymi kotletami pod inną nazwą, chwalenie się mapami bez żadnych konkretów oraz nadal bez pokazania układu map. Więc szkoda mojego i waszego cennego czasu. I tak więc, żeby już nikomu nie zawracać głowy, to tyle w tym materiale. Podzielcie się w komentarzach, co sądzicie o tych słodkich kłamstewkach i bajeczkach od Treyarch. Miłego dnia, peace out!